drugiego maja na blogu S C S Software pojawiły się informacje na temat świateł drogowych w American Truck Simulator. Dodatkowo pojawiły się też osiągnięcia z D L C Waszyngton. A więc informacji w tym odcinku. Zapraszam. A więc siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami do S C S Software. Jeśli chodzi na początku o skrót dzisiejszej informacji, no to tak w skrócie. Pierwsze informacje dotyczą świateł drogowych, które od jakiegoś czasu są ulepszane, poprawiane w A T S-ie. No i w sumie to tyle, jeśli chodzi o skrót. Drugą informacją jest to, że pojawiły się osiągnięcia z D L C Waszyngton. No a jeśli chcecie wiedzieć więcej o tych wszystkich informacjach, no to zapraszam właśnie do dalszej części tego odcinka. No i tak, na początku właśnie zacznijmy sobie od tych świateł. No i może skrócę wam ten tekst, bo jest dosyć długi. No dobra, więc w pierwszym tekście S C S pisze o tym, że od czerwca ubiegłego roku no ich dział badawczy pracuje nad ulepszaniem, poprawianiem świateł drogowych, jednak jest pewien problem. W Ameryce bywa tak, że w każdym różnym miejscu, w każdym różnym stanie, w mieście, w miejscowościach, et cetera, no każde światła są po prostu różne. Piszą tutaj, że ten chyba główny urząd, który zajmuje się no między innymi też światłami, pewnie jakimś ruchem drogowym czy coś w tym stylu, e, ustala, jak mniej więcej mają wyglądać te światła, jednak każdy stan może je oczywiście dostosowywać, ulepszać, zmieniać, et cetera, więc no tutaj jest po prostu problem dla S C S Software, bo nie w każdym miejscu są takie same światła, więc po prostu, e, no musieli iść na pewne ugodnienie, jeśli chodzi o poprawę tych świateł, od, jeśli chodzi o pracę nad nimi, więc tutaj po prostu no jest taki problem, no ale więc no musieli coś wybrać, no i wybrali, e, no taką ugodę pięćdziesiąt procent plus zasięg, coś w tym stylu. I mamy akurat tutaj dwa zdjęcia, to chyba mamy akurat Kalifornię i tego typu, no zwykłe światła, nawet podobne do, do takich europejskich, wydaje mi się polskich świateł, może nie europejskich, bo nie wiem jak tam dokładnie w całej Europie, ale na pewno polskich świateł, czyli wiecie, takie prostokątne, zwykłe światła, em, ze zwykłymi takimi tablicami, że tak powiem. Drugie zdjęcie to akurat już jest Nowy Meksyk i tutaj mamy akurat takie, e, poziome sygnalizacje. Po prawej mamy zielony, po lewej mamy czerwone. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Też takie mamy tutaj paski. Nie wiem, co one w ogóle oznaczają, nie znam się aż tak na to, więc jeśli ktoś wie, co te paski mają za znaczenie, czy mają jakieś znaczenie, czy są od tak, możecie napisać. Jeśli faktycznie mają jakieś znaczenie i ktoś się poda, no to dostanie serduszko. E, natomiast tak te dwa zdjęcia się prezentują. E, co piszą dalej?
S C S w tym tekście pisze o tym, że kiedy poprawiali te światła, przy okazji poprawili też różne znaki, oznakowania, tam skrzyżowania, et cetera, et cetera. Ehm, więc było tutaj zabawnie, czy coś w tym stylu. No i tu mamy akurat kolejne dwa zdjęcia. Mm, tego terenu nie znam dokładnie, strzelam, że to Oregon, ale mogę się mylić. Tutaj akurat mamy już taką, nie wiem, hybrydę z Meksyku i z Kalifornii, czyli pionowe, e, sygnalizacje plus takie paski. E, tak to się prezentuje. Tutaj akurat mamy, no w sumie ten sam stan chyba, bo tutaj podobne też są te światła. Natomiast jeśli chodzi o miejsca, no cóż, nie widzę, żeby był to jakiś nowy stan. Tak mi się nie wydaje, chociaż tablic tutaj zbytnio nie widzę. No ale tak się mniej więcej prezentują te dwa screeny. E, co piszą tutaj w tym tekście? Tutaj akurat piszą, że jeśli chodzi o te wszystkie problemy, które się pojawiły, no zostaną poprawione, one znikną wraz z nadejściem aktualizacji jeden kropka trzydzieści pięć, gdzie te sygnalizacje, te światła zostaną też zmienione, oczywiście w każdym stanie, w Kalifornii, w Nowym, e, Meksyku, w Nevadzie, w Arizonie, w Oregonie, no i też w nadchodzącym Waszyngtonie, a więc to po części też oznacza, że na pewno Waszyngton będzie po wydaniu już tej wersji jeden kropka trzydzieści pięć albo wraz z oficjalnym wydaniem jej, choć to już było wiadome, ale tutaj mamy takie mini potwierdzenie też. No i w sumie to tyle. Plus tam piszą, że możliwe, że dzięki temu, że będą właśnie te autentyczne już, e, światła, będą bardzo poprawione, może w przyszłości zostaną dodane, e, różne dodatki, jak na przykład żółta migająca strzałka, czy coś w tym stylu. No i na koniec mamy kolejne dwa screeny. Tutaj akurat, no chyba każdy wie, co to za miejsce, to jest oczywiście San Francisco. Tak samo światła typowe kalifornijskie, takie zwykłe. Tutaj akurat, y, nie wiem, co to za miejsce, ale kojarzę tą dłu-, <laughs> tą dużą czerwoną strzałkę. Zastanawiam się, czy to jest błąd, czy faktycznie ona tak jest, czy to po prostu ze względu na, em, nie wiem, odległość od niej, że to jest perspektywa, że to światło tak działa. Nie wiem, czy to błąd, czy nie. W każdym razie zawsze zastanawiała mnie ta strzałka, bo, bo była dosyć duża. E, no ale dobra, nieważne. Tak się mniej więcej prezentuje też ten screen. Em, tutaj akurat też są te zebry. No i cóż, jeśli chodzi o pierwszą informację, to tyle. Natomiast oczywiście nie jest to koniec, bo teraz przechodzimy do drugiej informacji i do osiągnięć, jakie pojawiły się, e, no właśnie, do tych wszystkich osiągnięć z A T S a, a te będą w D L C Waszyngton. No i zaczniemy, jak to tutaj się prezentuje. Na początku ten, e, może nie będę czytać po angielsku, bo potem jeszcze mnie, nie wiem, pobijecie czy coś, dlatego mniej więcej to jakoś przetłumaczyłem. No i ten pierwszy oznacza wiecznie zielone państwo, jak mi to przetłumaczyło, chodzi tutaj o taki bardzo zielony stan, czy coś w tym stylu. Waszyngton jest zielonym stanem, więc prawdopodobnie będzie to oznaczać coś związanego albo właśnie z tą zielonością, z tą przyrodą Waszyngtonu. Nie wiem, może zwiedzanie Waszyngtonu, jakichś konkretnych miejsc, czy coś w tym stylu, może też wszystkich miast, nie wiem, możliwe. A tutaj mamy akurat coś w stylu Steel Wings, czyli skrzydła stalowe, czy jakoś tak. Hmm, nic mi nie przychodzi do głowy. Hmm, produkcja jakichś samolotów, jakichś skrzydeł, może te wiatraki? Nie wiem, może coś akurat... Hmm, coś mi przychodzi do głowy, bo pamiętam informację o akurat tych wszystkich dokach, portach, o robieniu tych statków, ale wątpię, żeby tam coś było. Nie mam, nie mam pomysłu, co to może oznaczać. Prawdopodobnie coś z dostarczeniem ładunku jakiegoś, ale nie wiem jakiego. E, dalej, żegluj dalej. To pewnie będzie oznaczać, że będziemy musieli w Waszyngtonie przewieźć pewnie do portu jakąś łódź, a z tego co wiem, w eksperymentalnej becie została dodana łódź, więc... Tfu, łódź, co ja mówię, jacht. Chyba chodzi o jacht, przepraszam, jacht. Jacht został dodany, nie łódź. E, więc no, prawdopodobnie będzie to oznaczać jakiś transport jachtu do portu. E, dobra, dalej mamy właśnie, to nie chciało mi się przetłumaczyć i nie wiem do końca, o co w tym chodzi. Terminal terminus. E, nie mam kompletnie pomysłu, o co w tym chodzi, więc jeśli wy macie jakiś pomysł, możecie dać znać. E, Seattle Mall, czyli czy w jakimś wolnym tłumaczeniu chyba Create Seattle, czy coś w tym stylu. Nie wiem, mniejsze o tłumaczenie. W każdym razie będzie to oznaczało pewnie tyle, że musimy zwiedzić Seattle. Pewnie, pewnie tak, albo coś tam dowieść, przywieźć, nie wiem, lub coś odkryć. Pewności nie mam, chyba że to jest jakaś tam ciekawostka. Nie wiem. E, kolejnym e, osiągnięciem jest to Fairy Tales, czyli opowieści promowe, pewnie też coś związanego e, właśnie z jakimiś ładunkami, nie wiem, może odkrycie jakichś portów czy coś w tym stylu. Pewności nie mam. Over the top, czyli na wierzchu. Nie mam pojęcia, o co w tym chodzi. Nie mam w ogóle pomysłu też, co to mogłoby oznaczać. No i ostatnim osiągnięciem jest to Travel Washington, Travel Washington, czyli no podróżuj po Waszyngtonie, czy coś w tym stylu, więc możliwe, że to osiągnięcie będzie oznaczać albo zwiedzenie całego Waszyngtonu, albo znalezienie jakichś takich specjalnych miejsc charakterystycznych dla Waszyngtonu. Um, wydaje mi się, że chyba to drugie, bo bardziej mi pasuje ten pier- to pierwsze osiągnięcie do zwiedzenia wszystkich miast, do odwiedzenia wszystkich miast, a to akurat pasuje mi właśnie do tych takich specjalnych miejsc. No i cóż, jeśli chodzi o te osiągnięcia, to tyle, jeśli chodzi o te informacje, to też tyle. A więc cóż, zachęcam do ocenienia tego filmu, skomentowania go, udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda, do grupy na Steam i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć.